W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Moi drodzy, Chrystus powiedział te Jego słowa, są dla nas ważne. Gdzie dwóch lub trzech gromadzi się w imię moje, jestem wśród nich. I dlatego też dzisiaj nasza uroczystość świętego Floriana na początku maja była, co prawda, w parafiach mieliśmy sami prywatnie, tak dla naszych jednostek, ale chcemy dzisiaj mieć wspólne, wspólne przeżywanie tej uroczystości. A czym jest wasza służba? Czym jest wasze posłannictwo? Niczym innym, tylko służenie bliźniemu, a przez bliźniego idziemy do Chrystusa. Z tym Chrystusem chcemy się spotkać, bo Chrystus jest dla nas drog, drogowskazem, prawdą i życiem, które, którego my jako te cechy chcemy naśladować i naśladujemy.
Witam serdecznie Państwa na obchodach Gminnego Święta Strażaka. Mamy to prawo raz w roku świętować nasz trud i wysiłek dla innych. Za chwilę prezes Zarządu Gminnego Ochotniczych Straży Pożarnych Gminy Chełmża, druh Franciszek Piruk, złoży meldunek wójtowi Gminy Chełmża o gotowości do obchodów Gminnego Święta Strażaka. Bardzo proszę.
Panie wójcie, prezes zarządu działu gminnego w Chełmży Franciszek Piruk melduje jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych na obchodach świętego Floriana.
Dziękuję.
Panie Frażu, pięćdziesiąt lat temu w tym roku minęło, jak pan z panem Basem daliście mi sto złotych, żeście mnie wysłali do Bydgoszczy na kurs. I od tego czasu już jestem pięćdziesiąt lat w straży. Takie fajne świadectwo mam do dziś. Także dziękuję, panie Stanisławie. Dziękuję. Szanowne druhny, szanowni druhowie, teraz nastąpi taki wspaniały moment wręczenia odznaczeń.
Już drugi rok wchodzimy w tak zwaną tradycję strażaków, którzy w minionym roku wyróżnili się swoim zaangażowaniem bądź zaangażowaniem jednostki. I z tej okazji na wniosek prezesa zarządu gminnego oraz po podsumowaniu wyników działalności Straży Pożarnej Gminy Chełmża w konsultacji z panem starszym kapitanem takie nagrody otrzymują cztery osoby. Cztery osoby, które szczególnie działały na rzecz straży, na rzecz społeczeństwa.
Nauczyłem się od Państwowej Straży Pożarnej, że jak się zbliża Florian, święto strażaka, to oni zawsze w swoich szeregach znajdą takiego, co się wyróżnia. I ja nie, nie mam, nie, nie mam powodu, żeby też nie poszukać w swoich szeregach. A ponieważ ponad setka y, druhen i druhów służy w naszej straży, dlaczego też nie wyróżniać? Także, panie kapitanie, uczę się od was y, i od tego roku będziemy próbować też y, w szeregach ochotników szukać wyróżniających.
Druhna jest, tak, dobrze, na pewno sprawdzam Grodecka, zdjęcie to samo, dobra, dobra, jest, proszę bardzo. Masz tam jakąś półkę w domu, tak? Dobra, ja, dobra, dobra. No kurczę, Łukasz, coś tu nam, kurde, promocję narobił, gratuluję, naprawdę, super.
Marcinie nawet kula.
Nie, naprawdę, tam ja sobie widziałem, na Face'a to widziałem, ja oglądam, nie? Dobra, to ponad te sto procent wyjazdu tam, pewnie, tak, <laughs> coś tak, kurde, markotnie mi tu burczysz? <laughs> Dobra, ale myślę, że będzie dobrze, wszystko dobra, jest okej. A nie, gratulacje, nie, naprawdę. No. Ja nie wiem, Macie syrena? sto na sto mieliście? Syrena? Szybkie komórki.
Chciałbym Wam też bardzo podziękować w imieniu komendanta, który po trzydziestu siedmiu latach służby wczoraj odszedł na zasłużoną emeryturę. Tak? Od dzisiaj będziemy mieli nowego komendanta, pierwszy dzień jego pracy będzie w poniedziałek. Mam nadzieję, że z nowym komendantem przyjadę do Was w najbliższym czasie, żeby też zapoznał się z rejonem gminy i będzie też wspierał w działalności Was, ochotników, i dążeniach do jak najbardziej angażowania się w coraz lepszy rozwój jednostek. Tak? A za to jeszcze raz Wam dziękuję i na ręce druha prezesa przekazuję podziękowanie od komendanta starszego brygadiera Kazimierza Stafieja.
Dziękuję bardzo. Jest, powiedzmy, taka szczególna osoba, tak bardzo bliska nam wszystkim, która prosiła, żeby mogła zabrać głos i troszeczkę nam powiedzieć, a jest nim starszy kapitan rezerwy Wojtek Wojciechowski. Bardzo prosimy o zabranie głosu. Tak jak, tak jak pan kapitan tyle lat tu spędził, to jednak tych parę słów to nie możemy odmówić. Bardzo proszę.
Cóż mogę powiedzieć? Dziękuję za wywołanie do tablicy i powiem tak, cieszę się bardzo, że wracając do tych manewrów, które tak fajnie się odbywają na terenie gminy, tak jak rozpocząłem, powtórzę to jeszcze raz, rozpoczynałem służbę, był jeden ratownik do recertyfikacji. Po tak, powiem szczerze, krótkim czasie mojej służby, bo to był okres tam blisko siedmiu lat, to na tym terenie y, udało się już przeprowadzić kolejne manewry ratownicze i były one z przytupem. Cieszę się bardzo. Ale poza tym poziom wyszkolenia na terenie naszej gminy jest coraz, coraz lepszy. Prezentujecie wyższy poziom. Sprzęt, który dostajecie, przynajmniej w tym najbliższym okresie, wymaga y, dobrej znajomości y, zagadnień z ratownictwa medycznego i większe wyzwania przed wami. Myślę, że mój następca, kolega Sławek, dobrze prowadzi jednostki na tym terenie, bo w sumie operacyjnie jednostki O S P podlegają dowódcy jednostki ratowniczej, ratowniczo-gaśniczej w Chełmży. Idzie to wszystko w dobrą stronę, w dobrym kierunku. I za to serdecznie dziękuję mojemu następcy i panu wójtowi, że wspiera Ochotniczą Straż Pożarną. Dziękuję bardzo.
Poczty sztandarowe wyprowadzić.